Cześć wszystkim! Dzisiaj sprawdzimy sobie, na co stać obudowę Corsair Frame pięć tysięcy D w wersji R S, czyli z czterema wentylatorami. Pierwsze wrażenia po wyjęciu jej z pudełka są takie. Jest ciężka i jest solidnie wykonana. Nic tutaj nie skrzypi, a materiały są bardzo dobrej jakości. Mamy też tutaj szklany panel, jednak nie pokrywa on całego boku. Pod spodem znajduje się mniejszy, demontowalny panel, który możemy odkręcić za pomocą tylko jednej szybkośrubki znajdującej się na tyle. Jego demontaż pozwala na łatwy dostęp do komory zasilacza od przodu obudowy. Fabrycznie przysłonięty jest on kawałkiem folii, a w zestawie znajdziemy też zaślepkę w białym kolorze oraz taką, która pełni rolę filtra. Jak na gamingową obudowę przystało, mamy też tutaj podświetlenie A R G B, jednak nie jest ono zaszyte w wentylatorach, a znajduje się nad portami U S B. W środku znajdziemy też klasyczne trzypinowe złącze, które możemy podpiąć do płyty głównej. Jeśli chodzi o pakiet dołączanych akcesoriów, to jest on naprawdę wybitnie bogaty. W środku tego opakowania moglibyśmy zmieścić nawet klawiaturę. Oprócz kompletu śrubek znajdziemy tam klipsy mocowane do ścianki płyty głównej, rozdzielacz przewodu od front panelu, ramkę montażową, zaślepkę oraz filtr dla demontowalnego panelu pod szkłem, dużą naklejkę z napisem Corsair oraz kilka pomniejszych dodatków. Wszystko to bardzo ładnie zapakowane i posegregowane w osobnych woreczkach. Przejdźmy teraz do tematu wentylatorów. Mamy tutaj fabrycznie obecne aż cztery sztuki w rozmiarze stu czterdziestu milimetrów. Każdy z nich posiada sterowanie P W M i może obracać się z prędkością maksymalnie do około tysiąca siedmiuset R P M. Minimalnie kręcą się natomiast z prędkością około trzystu czterdziestu R P M. Dodam jeszcze, że napięcie startu wynosi tutaj trzy i sześć dziesiątych wolta. Każdy z wentylatorów ma także dodatkowe złącze, które pozwala spiąć je wszystkie razem i podłączyć do jednego gniazda na płycie głównej. Corsair Frame pięć tysięcy D R S to naprawdę duża obudowa. Pomieści płyty główne w standardzie Mini A T X, Micro A T X, A T X, a nawet E A T X. Dodatkowo we wnętrzu zmieścimy także karty graficzne o długości do czterystu pięćdziesięciu milimetrów oraz chłodzenia powietrzne o wysokości do stu siedemdziesięciu pięciu milimetrów. Dodatkowo na boku, froncie oraz górze można zamontować chłodnicę w rozmiarze trzysta sześćdziesiąt milimetrów lub dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Top oferuje także wsparcie nawet dla czterysta dwudziestu. Wewnątrz zmieścimy także do sześciu nośników w rozmiarze dwa i pół cala lub dwa dyski w rozmiarze trzy i pół cala. Zmieścimy także do czternastu wentylatorów, z czego dwa na froncie mogą mieć rozmiar nawet dwustu milimetrów. Corsair pokazał także, że potrafi zadbać o bardzo dobre ofiltrowanie. Na spodzie, na froncie oraz na boku znajdziemy filtry siateczkowe z drobnymi oczkami, które skutecznie zapobiegają dostawaniu się kurzu do środka. Ten na dole dodatkowo można bardzo łatwo wyjąć za pomocą rączki. Filtra nie znajdziemy natomiast u góry, choć w tym miejscu jest on raczej mało potrzebny, bo z reguły to właśnie tędy powietrze wydostaje się poza obudowę. Osłona frontu zdejmowana jest za pomocą tylko lekkiego szarpnięcia. Znajdujący się pod spodem filtr jest natomiast mocowany na magnes. Na górze Corsair zastosował bardzo ciekawe i przydatne rozwiązanie w postaci regulowanej ramki, którą możemy rozszerzać lub zwężać do rozmiaru sto dwadzieścia, sto czterdzieści lub sto sześćdziesiąt milimetrów.
Górna pokrywa jest natomiast demontowalna za pomocą dołączanej rączki po odkręceniu dwóch szybkośrubek. Sekcja ze złączami oraz przyciskiem znajduje się na przodzie obudowy, a konkretniej w jej dolnej części. Znajdziemy tam przycisk Power, złącze Combo Jack, jedno U S B trzy dwa generacji drugiej typu C oraz aż cztery U S B trzy dwa generacji pierwszej typu A. Obudowa posiada aż osiem slotów rozszerzeń. Każda ze ślepek jest wykręcana i wentylowana. Rozwiązaniem, które mi się szczególnie tutaj spodobało, jest montaż zasilacza za pomocą tylko dwóch gotowych szybkośrubek. Niby nic, ale w sumie takie rozwiązania robią różnicę. Wewnątrz obecna jest już podpórka pod kartę graficzną z gumowym zakończeniem. Jest ona okrągła i posiada szybkośrubkę do regulacji. Niestety zmianę jej położenia możemy regulować tylko w pionie. Corsair zadbał na szczęście nie tylko o dobre materiały, ale również o estetykę. Wewnątrz znajdziemy maskownicę przewodów oraz gumowe przepusty. Te maskownice można oczywiście zdjąć, odkręcając parę śrubek z tyłu. Frame pięć tysięcy D R S ma także świetne rozwiązanie w kwestii układania przewodów. Cała ścianka płyty głównej jest pokryta otworami, w których możemy zamieścić uchwyty dla opasek rzepowych, a tych zwyczajnie nie brakuje. Będąc już w temacie modułowości, warto dodać, że całą ściankę, do której mocujemy płytę główną, można odkręcić. Dla ciekawskich dodam jednak, że nie obrócimy jej do góry nogami ze względu na ułożenie zaczepów oraz otworów na śruby. Obudowa pozwala także na zmianę pozycji slotów rozszerzeń. Dzięki temu możemy zamontować kartę graficzną pionowo. Obecność aż czterech wentylatorów w rozmiarze sto czterdzieści milimetrów daje nadzieję, że z chłodzeniem podzespołów nie będzie tutaj absolutnie żadnych problemów. Sprawdźmy jednak, jak Corsair Frame pięć tysięcy D R S radzi sobie w naszych testach wydajności oraz kultury pracy. Oczywiście pełny opis metodologii testowej wraz z użytymi podzespołami znajdziecie w wersji tekstowej recenzji na I T hardware kropka p l. W kwestii chłodzenia C P U obudowa Corsair wypadła świetnie i zalicza się tym samym do czołówki w naszym zestawieniu. Temperatura delta na procesorze wyniosła tylko pięćdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych stopnia Celsjusza. Chłodzenie karty graficznej wypada nieco słabiej, jednak to wciąż solidny rezultat. Temperatura na poziomie pięćdziesięciu dwóch i siedmiu dziesiątych stopnia Celsjusza to naprawdę dobry wynik. Kultura pracy w spoczynku zdecydowanie nie jest czymś, do czego można się tutaj przyczepić. Obudowa ponownie wylądowała w czołówce rankingu z wynikiem trzydziestu dwóch i trzech dziesiątych decybela. Pod pełnym obciążeniem Frame pięć tysięcy D R S niestety daje popalić. Decybelomierz wskazał aż pięćdziesiąt decybeli. To niestety drugi najgorszy wynik w naszym zestawieniu. Pamiętajmy jednak, że pod pełnym obciążeniem wszystkie cztery wentylatory obracały się z prędkością około tysiąca siedmiuset R P M. Prawdopodobnie zmniejszenie prędkości obrotowej spowodowałoby lepszą kulturę pracy, jednak mogłoby także przyczynić się do obniżenia wydajności chłodzenia. Obudowa kończy recenzję z wynikiem dziewięć i pół na dziesięć. Mamy tutaj świetną jakość wykonania, cztery wentylatory w rozmiarze sto czterdzieści milimetrów już na start, bogaty zestaw akcesoriów, a także przemyślaną i modułową konstrukcję. Do tego masa portów U S B i bardzo dobre temperatury procesora i karty graficznej pod obciążeniem. Corsair Frame pięć tysięcy D R S otrzymuje od nas także znaczki wydajność i rekomendacja. Największą bolączką tej obudowy jest wysoki poziom hałasu generowany pod pełnym obciążeniem. Tak więc po zakupie trzeba będzie pamiętać, żeby pobawić się trochę krzywą wentylatorów.
Do minusów zaliczam także brak możliwości regulacji podpórki pod kartę graficzną w poziomie oraz obecność tylko jednego złącza combo jack zamiast dwóch osobnych na słuchawki i mikrofon. Cena M S R P wynosi aktualnie sto pięćdziesiąt pięć euro, czyli przy obecnym kursie jakieś sześćset sześćdziesiąt złotych. Za tę kwotę uważam, że produkt Corsaira jest naprawdę mocną propozycją. Testowaną obudowę od Corsair możemy Wam zdecydowanie polecić. Jak każdy produkt ma swoje wady, jednak ilość zalet zdecydowanie je przyćmiewa. W tym materiale to by było już na tyle. Oczywiście pełną recenzję znajdziecie już w formie tekstowej na naszym portalu. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem.